Milicki Team jest na dobrej drodze do zdobycia drugiego z rzędu mistrzostwa pierwszej ligi petanque. W tym tygodniu pierwszoligowe rozgrywki minęły półmetek. Hitem spotkań szóstej kolejki był pojedynek pomiędzy dwoma czołowymi zespołami, Milicki Team a Tydzień Team. Spotkanie to wzbudziło spore zainteresowanie i rozpoczęło się dobrze dla ekipy Tygodnia, która prowadziła w tryplecie 10-4. Jak na obrońców tytułu przystało, Miliccy nie złożyli jednak broni i walczyli do końca. Lider udowodnił, że to jemu należy się pierwsze miejsce i do końca starcia to on zdobywał już punkt za punktem. Wygrał 13-10. Zwycięstwem Milicki Team zakończył się także dublet i dwa single, co sprawiło, że lider pokonał Tydzień Team 4-1 i umocnił się na prowadzeniu, mając na koncie komplet 6 zwycięstw. Na drugie miejsce awansował Defor, który pokonał 3-2 Nieruchomości Milicki, a dwa punkty straty do wicelidera mają Tydzień Team, Irma Team i Krówka Mała. W minionej kolejce Irma pokonała 3-2 Mars Trans, a Krówka Mała okazała się o punkt lepsza od Handlopolis.pl. W innych spotkaniach Świat Jasia ograł 4-1 Odlewnie, a Bartkowiak Team w takich samych rozmiarach pokonał Geparda. O ligowe punkty walczyli także drugoligowcy. Z pięciu zaplanowanych na wtorkowe popołudnie spotkań rozegrano 3. Boka nie dała szans drugiej ekipie Świata Jasia, wygrywając 4-1. Stowarzyszenie KO pokonało 3-2 Intermedia, a pierwsze punkty w rozgrywkach zdobyła drużyna Czapule, która okazała się lepsza od Krówki Małej Mućki, wygrywając spotkanie 3-2. W sobotę miłośnicy gry w bule rywalizować będą o tytuł indywidualnego mistrza Śremu.